Cześć moi kochani, jestem MissKremówka, witam was w grze Polwars i powiem wam, że jestem mega rozbawiona tą grą. Przed chwilą zabiłam agenta Tomka. Ja nie wiem w ogóle, co to jest za gra, to jest pomylone, jakieś i chore, ale ogólnie jest to świetne. Historia się zaczęła w ten sposób, że znalazłam się pod pałacem prezydenckim i zobaczyłam biegnącego agenta Tomka z teczką, w której wyglądało, jakby był cały budżet Polandii. No i miałam wybór albo go zatrzymać, albo odsunąć się na bok, no i wybrałam, że go zatrzymam i go pokonałam. <laughs> Tak, nie wiem, kto stworzył tę grę, ale jest geniuszem. Jeżeli chcecie się zarejestrować i pośmiać tak jak ja, to zapraszam was do opisu, gdzie jest reflink. No, także dalej co się działo? Pobity agent zabrał walizkę, pobił dalej. Długo nie nacieszył się nią. Tym razem przeciwnik wyglądał jak czarny samochód z przyciemnionymi szybami. Czy tam jest smok? Cenna walizka wypada z rąk agenta i wpadła pod twoje nogi. Natychmiast podjąłeś jedyną słuszną decyzję. Zabierasz walizkę i przy pierwszej okazji oddasz ją ministrowi finansów. W międzyczasie czas podbić stolicę. No i tak się zaczyna właśnie tak się zaczyna nasza rozgrywka. Jezus, możemy mieć zwierzątko, mamy ekwipunek. Walizka o znaczeniu państwowym. Moja postać nazywa się Karolina 296. Taką mi przydzielili nazwę, już nie chciałam się z nimi siłować, bo chciałam zobaczyć, co to do cholery jest za gra. No i się nie zawiodłam. Dobra, mamy postać alejki. Jesteś w stolicy. Szukaj rywala, mroczne alejki, gdzie udaj się na patrol. Kogo możesz... Aha, czyli jest to typowa gra przeglądarkowa. I robicie tutaj dużo ciekawych rzeczy. O Jezus, Magwieśniak! Jezus, co tu mogę pracować jako sprzątacz? 40 tych za godzinę. O ja. Do następnego poziomu. A co tu można robić tak nie na czas, w sensie, wiecie o co chodzi. Dobra, to ja zacznę od początku, od omówienia gry. Pierwsza nasza zakładka to jest postać. Oprócz tego, że mamy tutaj moją wizytówkę i nasz awatar, nick, życie, doświadczenie, ryzyko i tak dalej, i tak dalej. No i tu mamy... A, telefon mamy nawet. O Jezus, po osiągnięciu drugiego poziomu nawet wiadomości mogę dostać, no. Możemy się bić w pojedynkach. Jezus, to jest genialna gra. Dobra. To jest zakładka postać, mamy tu wskaźniki, możemy iść na siłownię, umiejętności też mamy. Człowiek demolka, łowca, modyfikator. Mamy słodycze, możemy sobie kupić słodycze. Mamy ekwipunek, czyli nasz budżet tego, budżet Polandii. Zwierzątko, za misję, dobra, statystyki debeściak, studenci wygrane, skradziono, stracone, dobra, znajdź wrogów. Czemu nie można szukać przyjaciół, tylko szuka się wrogów? The fuck. Alejki, karta dań, szukaj rywala. Inne sposoby, jakie są inne sposoby? Po nazwie. O, możesz zrobić listę potencjalnych rywali, atakować ich według listy. Chętnie was zaatakuję, podajcie swoje niki. Super. Mroczne alejki. Dzieje się wiele złego, udaj się na patrol. Kto wie, możesz spotkać fajnych i wartościowych przyjaciół.
Aha, czyli mogę 120 minut poświęcić na cokolwiek dzisiaj. Rynek. Co na rynku jest? Galeria, klub nocny, tu jeszcze nie byłam. Nie mogę tu być. Czemu? Dobra, jeszcze raz rynek. Policja może. Biuro paszportowe. Tutaj zmienisz swoją nazwę w grze, wygląd postaci oraz i stronę konfliktu, nawet płeć możesz zmienić. Jezus, ja już nie wiem, w której jestem. Ja jestem w tym, bo tu są dwie frakcje, jest wschodniaki i zachodniaki, chyba jakoś tak to się nazywa. Czy zachodzianie i wschodzianie, o. Ja jestem w zachodzianach. No, jakby wam to było potrzebne. Dobra, rynek i jeszcze tu mamy metro. Spadaj stąd, nie ma pracy dla takiego chuchra, zdobądź poziom 6. I mamy fabrykę. Tylko tutaj zaoferują ci pracę od 9 poziomu, czyli jak widzicie, i warsztat jeszcze jest, Jezus, od 9 poziomu. Muszę ekspić. <laughs> Chata. Nie mam własnej chaty, wszystko przede mną. Gang. Zaproś 30 znajomych. Jezus Maria. Błagam was, ja chcę mieć własny gang. Zaproście mnie do znajomych. Ej. 30 znajomych, to powinno być dobrze. O ile was polwars zainteresuje, to może być dobrze. Tylko musicie 5. poziom osiągnąć. No, macie grać. No jest spryciarz, mogę sobie spryciarza jeszcze tutaj wykupić. Zagrychy na inne zasoby. Ile mam zagrych? Nie mam zagrych żadnych. Ale co teoretycznie, nie wiem ile kosztują zagrychy i wam chwilowo nie powiem chyba. Nie, never mind. Dobra, postać. To w takim razie sobie gdzieś pójdziemy, nie? A co będziemy się tam... Może dobra, znajdę rywala. Szkoda mi tych pieniążków, ale dobra. Mordobicie! Mordobicie będzie! Jeja! Schodzianka. Mordobicie, dawaj, mordobicie, no. O ja! O ja, strzeliłam jej! Unik! Jak się robi unik? Jeszcze raz unik, ej. Nie, dobra, nie opanuję chyba walki. Zobacz walkę w formie tekstowej. Aha, to one po prostu walczą tak tania, nie muszę nic klikać, one po prostu walczą. Zobacz animowany. To jeszcze raz? Od nowa to się zaczyna, czy co? Dobra, one się same biją, z tego co widzę. Jestem silniejsza od niej? To który ona ma level? Zaraz będę musiała ogarnić. Ogarnąć. Ja jej po dwa tu, a ona mi skromnie po jednym, ja tu uniki roło, proszę. Jaki mieczyk.
Czemu ja nie mogę mieć wpływu na to, czy robię unik, czy nie? O, zrobiłam unik. Świetnie, tylko tu za ten. Nie, no nie mogę zrobić uniku. Jak mogę zrobić unik? Bez przesady. No dobra, nieważne, i tak wygrywam, więc mogę. Powiedzmy, że mogę sobie pozwolić na to, żeby nie robić uników. No. Jej, wygrałam! Swoje pierwsze zwycięstwo otrzymuję certyfikat spryciarza, który daje status spryciarza na 3 dni w spiżarni. Jej! Co to jest? Mieszanka. Aha, jakaś mieszanka. Dobra, co to są te żarówki? Bo właśnie nie wiem, nie doszłam do tego jeszcze, bo już dostałam jedną żarówkę wcześniej. Co to jest? Zwycięzca. Boże, otrzymałam zwycięstwo. Ja muszę ten. O Jezu, zrelaksuj się, czemu? To jak ja często mogę się bić? Jestem w niebezpieczeństwie, o Boże. Nie. Ha, dobra, za minutę. <laughs> Jakie to jest nieogarnięte, Jezus. Dobra, mogę pracować jako sprzątacz jedną godzinę i dostanę za godzinę, ale podejrzewam, że w związku z tym, że zaczęłam zmianę, nie mogę uciec z pracy, czyli nie mogę nic innego teoretycznie robić, oprócz tego, że mogę sobie obejrzeć doping, dobra. A może mogę sobie coś kupić? Zamknięty remont, remanent, strój cheerleaderki, zdrowie plus 2 poziom. Jezus, to jest nawet sklep. Nie no, ludzie. Jak normalnie, nie wiem, F cię kocham mojego, to nie wytrzymam, że taka gra powstała, nie? To jest najczarniejsza strona Polski i Warszawy, po prostu tego, nie wiem, tego czegoś tam. Ja nie wiem, co powiedzieć, ludzie. Do głowy mi nie przyszło, że ktoś może zrobić grę o życiu w Warszawie. O ciemnej stronie życia w Warszawie. No tak, właśnie o to miałam na myśli, siłownia. Jezu, mogę sobie jeszcze ten... Mogę sobie siłownię zrobić. O, mogę Jezu, za pieniążki sobie zwiększam. Ja, ale beczka. Zwinność na przykład sobie zwiększę. Spryt sobie... Spryt to zaszalałam z tym sprytem. Rozwagę, siłę. O dobra, niech będzie. Nie, no super. Dobra, to ja pracuję sobie teraz w Wakmieśmaku. W Magwieśniaku. I zapraszam Was jeszcze raz serdecznie do rejestracji. Jak sami widzicie, to jest gra hit. I trzymajcie się i do zobaczenia może w następnym odcinku Polwarsa. Zapraszajcie mnie do znajomych, bo chcę założyć gang. Także trzymajcie się, pa pa!